Cześć! Na wstępie chciałem Ciebie zaprosić do polajkowania mojej produkcji i zasubskrybowania. Trzymaj się! O grze SimRail wiem już od ponad roku. Autorzy nam dawali dużo informacji czy screenów, jak to będzie wyglądało. Przychodzę z pomocą i chciałem Wam zaprezentować zbiór informacji dostarczonych od twórców i nie tylko. Więc łapcie za bilety i ruszamy. Zaczniemy sobie od końca, czyli w sumie informacji sprzed kilku dni. Dnia dwudziestego grudnia SimRail zawarł współpracę z P K P Cargo. Mamy zaszczyt poinformować, że pierwszym oficjalnym partnerem SimRail The Railway Simulator została spółka P K P Cargo S A. Wkład P K P Cargo w rozwój naszego symulatora opiera się zarówno na wspólnej działalności marketingowej, jak i wsparciu merytorycznym. Pracownicy P K P Cargo służą pomocą swoją fachową wiedzą dotyczącą organizacji przewozu oraz budowy taboru. Zapraszamy Was do odwiedzenia oraz polubienia profilu dla miłośników kolei P K P Cargo, gdzie wkrótce również znajdziecie informacje o naszym symulatorze. Prezentujemy również lo-, lokomotywę E sześć A C T, która jest jednym z efektów naszej współpracy. Jak widać, na screenach mamy ładnego Dragona drugiego o numerach E T dwadzieścia pięć według P K P Cargo. Mi się osobiście podoba, a Wam? Napiszcie swoją opinię w komentarzach. szesnastego grudnia dostaliśmy informację, że został opublikowany prolog SimRaila. W okresie od pierwszego października do szesnastego grudnia twórcy SimRail przesyłali nam screeny o tym, co będzie w prologu. pierwszego października dostaliśmy demo SimRaila, gdzie swoje problemy i zażalenia przysłaliśmy do samych twórców. W wakacje jedenastego sierpnia dostaliśmy informację o dacie wypuszczenia demo SimRaila. dwudziestego trzeciego kwietnia otrzymaliśmy gameplay z SimRaila, który nam pokazywał, jak wygląda proces prac. Również na przestrzeni tego okresu dostawaliśmy screeny z modelami i otoczeniami, zobaczcie sobie sami.
Teraz czas na pytania i odpowiedzi. Od razu mówię, odpowiedzi są od twórców SimRaila. Czy będziecie robić D L C do gry, w których na przykład będą nowe linie? Tak, w planach są dodatki. Czyli to będzie tak samo jak Train Sim World dwa, Train Simulator dwa tysiące dwadzieścia jeden i tak dalej w różnych innych grach. Ile będzie kosztować SimRail? E, ogólnie według doniesień od twórców gry to cena nie przekroczy stu pięćdziesięciu złotych. Będzie w przyszłości trasa z Warszawy do Gdańska lub inne pytania o tym, czy będzie jakaś trasa. Na dzień premiery przewidziane są tylko trasy zapowiedziane na naszej stronie Steam. Czy pantografy są tak zmodelowane, że podążają za wysokością linii trakcyjnej? Tak. Czy demo będzie dostępne do czasu wydania pełnej gry? Tak. Teraz trochę pogawędzę sobie na temat tego SimRaila. Ogólnie po demo byłem trochę zniesmaczony optymalizacją grafiki i w ogóle całej grywalności. Po prologu jestem pozytywnie nastawiony na ten symulator. Twórcy SimRaila pokazali, co umią zrobić, y, i nad czym pracują. Było widać to piękno tej grafiki. Wiadomo, nie jest to na poziomie Train Sim Worlda dwójki, bo to dopiero prolog, ale mam nadzieję, że SimRail dwa tysiące dwadzieścia jeden czy tam dwa tysiące dwadzieścia dwa zniszczy T S W dwójkę. I też według mnie SimRail wypuszczą raczej w przyszłym roku niż w tym, skoro już w tym roku był prolog czy demo. Jeśli macie jakieś przypuszczenia czy inne komentarze na ten temat, dyskusje, może bym zrobił jakiegoś live'a dyskusyjnego, byśmy pogadali sobie, pograli w coś, by było bardzo fajnie. Więc to było na tyle. E, dziękuję wam za oglądnięcie. Trzecie, zostawcie coś po sobie. Trzymajcie się. Hej.